Fabuła naturalnej historii przeszła przez różne sezony, stając naprzeciwko różnego rodzaju zagrożeń i wyzwań. Fabuła Pisma Świętego opisuje gorące wołanie Pana młodego do swojej oblubienicy, króla do swojego ludu, sędziego wprowadzającego swoje sprawiedliwe wyroki. Okres przejścia pod koniec naszego wieku i jego unikalna dynamika postawi Ziemię w sezonie wyzwań, jakich nie widzieliśmy jeszcze do tej pory. Z jednej strony niespotykany ucisk oraz w tym samym czasie niesamowite wylanie Ducha Świętego i przebudzenie. Ta dynamika w konsekwencji doprowadzi Kościół do pełnej dojrzałości. Uczyni oblubienicę piękną, doskonałą i przygotowaną na ten najważniejszy moment w historii ludzkości, zaślubiny baranka. To przejście nie nadchodzi, ono już jest. Dlatego Duch i oblubienica wołają: przyjdź.